Eee, słuchajcie. Nudy, nudy, jeszcze raz nudy. Wreszcie się wziąłem, żeby coś nagrać. I jestem właśnie podczas gry w Starbounda. Jak widzicie, gram sobie, nudzi mi się i sobie gram od nowa. I tak sobie myślałem, żeby może coś nagrać dla was z tej gry, bo to już się trochę rozwinęła, coś tam dodali, taki gameplay będzie krótki. Znaczy nie wiem na ile krótki, ale będzie. Niski bitrate jest, do tej gry taki starcza, no niestety jakoś tak bardzo wymagająca ta gra nie jest. Co ja tu mam, słuchajcie, tu nic nie mam na razie. Yy, co się w grze zmieniło, mogę powiedzieć. Statki chyba trochę inaczej wyglądają, jak zauważyłem. Nie wiem, czy można je rozbudowywać. Walka ponoć jest już lepsza, chociaż jeszcze będzie jeszcze lepsza, o ile widziałem na screenach tych wszystkich. Yy, wiem, że teraz można domek ustawiać na ziemi. Się tym bawić. A tu może zarzucę większą głośnością, która i tak już zagłusza całkowicie szumy mojego mikrofonu. Użyjemy sobie naszego super łuku, pewnie nie trafimy. O, jak zawsze to ja trafię. Nie wiem dlaczego w tej grze jakieś... O. Skóra. Przyda nam się, bo zrobię sobie zbroję do końca i będę mógł wyruszyć na lodową planetę. No i gdzie uciekłeś? A, już jest za daleko. O, jak to się stało? Przypominam, ta gra jest wciąż w fazie alfy. No właśnie oberwałem to dość... Dobra, jakoś idzie. Nie wiem, czy za głośno nie jest teraz już gra. Troszeczkę ściszę. Zbierz mi to, proszę. Dziękuję. Gram sobie glitchem. Jak widzicie, nazwa postaci jest podstawowa, czyli mój nick po prostu Garneku. I nie wiem, czy się będzie pojawiać więcej filmów. Słuchajcie, dla mnie to jest jakieś piekło wrzucać te filmy teraz, bo mój tablet po prostu crashuje czasami, jak wrzucam film i to już... Kiedyś pamiętam, że wrzucałem jakiś jeden film cztery dni, słuchajcie, chyba z siedem razy wyrzuciło wrzucanie. Oczywiście się tam zapamiętało, że procent się pamiętał się postęp wrzucania, wiecie, i był już na serwerze wrzucony kawałkami. I no i to była masakra. Teraz jest chyba za cicho znowu.
Nie wiem. Dobra, sprawdzimy później. Ja się ciężko, ciężko mi o tym mówić. W ogóle, ała. Cześć. To jest pierwszy miecz, nie? Poison. Tam jest woda. Ta planeta jest... O właśnie. Dodali tak, warunki pogodowe. I to, że na planetach mogą występować no właśnie takie wody, które są trujące. Nie wiem, czy mi się go uda zestrzelić. Udało mi się go zestrzelić, to wyleci piksele tylko. O, ja wpadłem do niej, super. Dobra, jak to kontrolować? Tak, na statku zauważyłem, że nie można nam nic obrażeń zadać. Tak, więc tak to kontrolować należy. Tutaj w ogóle jakiś obszar taki porąbany strasznie, jest tylko jeden Irid, to jest lodowa gdzieś. O tak. Ja mogę iść już chyba na lodową w sumie, tą, tą czapkę, która najwięcej chroni przed zimnem, dość realistyczna. E, co się zmienili? Ja wtedy nie grałem, pamiętam. Znaczy nagrałem chyba jeden czy tam odcinek, czy dwa. Jak weszła ta aktualizacja, w której zbroje mogą zwiększyć maksymalny poziom życia, wiecie. I teraz to jest już działa normalnie. Dobrze. Nie wiem, ile będę w tą grę grał, naprawdę. Ja może jakiegoś streama zrobię. Nie w siedemset dwadzieścia p, słuchajcie, bo to się mija z celem. Kurde, no nie zdążyłem. Woda! Ała. Dobra, to już przyjmiemy na klatę i użyjemy sobie bandaża. Widzę, że z pochodniami jest nie za dobrze. Ale to nie jest problem. Ojej, troszkę za dużo. dwadzieścia. A, bo to się robi podwójnie. No tak, jeden węgiel, jeden patyk, dwie pochodnie. No super sens, nie? Nie, bo to się drewno używa. No to dobra, jeden takie drewno to to. Dwa patyczki. Zresztą wiecie, ja nawet nie wiedziałem, że te siekiery tak szybko to drewno ścinają, bo ja nigdy tej siekiery nie robiłem tak właściwie. O, szkoda, że jedzenie. O, spróbujemy sobie pójść. Nie mam żadnych perków w ogóle tutaj, tylko to, o właśnie, to. Odkryłem tutaj skrzynka, była, nie pamiętam z czym. Skill. Będę tutaj tak gadał i chodził. I, i, i nie wiem co, o Jezu, poison. Patrzcie, takie malutkie gówno z wodą i już poison. Straszne to jest. Nie ma tu normalnego. Dobra, widzę dużo celów, które mogą mi dać super skórę, z której chcę zrobić pierwszy swój pancerz. Oj, niedobrze. Ale oni też atakują. O, trafiecie? Super. Dobra. Przygotowany? Nie. Dobra. Ała! O mogy! Szedłem na niższy poziom, lepsze potworki. Ci nie jest dobrze.
Dobra, żyję. To jest najważniejsze. A mogę tu bandaże zrobić. Słuchajcie. Poison, tam jest woda. Ty, tym mogę ściany niszczyć. Ale jaja. Kurde, no muszę tak stanąć. O, jest. Oj, tam na dół będzie ciężko zejść. Spróbujemy. Ale te dziadostwa mnie zabiją. Nie wejdą, co? Nie wejdą. Dobra, może lepiej napnę łuk. Co jest z tym łukiem? Skóra. Wyjdziesz! Śmieciu, chodź tu. Chodź. Masz. Dobrze. Jest skóra. Ciebie jeszcze tam trzeba udupić. Aha, widzę już, co się dzieje. Łuk zżera energię. Ale dobra. W sumie. W sumie jak my jesteśmy... A może to dlatego, że jesteśmy glitchem, co? Bo jesteśmy z prądu w sumie. Znaczy prąd potrzebujemy, żeby żyć. Bo jesteśmy roboludźmi. Chociaż używamy normalnych bandaży, to jest ciekawe. Czy roboludźmi? Jesteśmy po prostu robotami. No i tu nie ma tych potworów, szkoda, ale jest jakaś skóra tam wyleciała. Sześć skór, chyba mogę zrobić już spodnie. To jest dobre. Dobra, cześć. Oj, po co ja tego użyłem? Okej, dwa mnie tutaj zaatakowały. Mam cię. Dobrze. Jest skóra. Żyjesz. Okej. I druga, pięknie. Te skóry mało wypada. Kiedyś było tak dużo tej skóry. Drop był normalnie prawie przez cały czas. Teraz jest tak realistycznie. Coś tu bije się. Oj, tam widzę dwa jakieś... A, nie chcę mi się tam iść. Dobra, pójdziemy dalej w prawo, bo to trzeba jeszcze zwiedzić. Może jeszcze jakieś budynki będą. Więzienie bym chciał bardzo. To bym radę, wiecie. Tutaj z łukiem. Jak macie łuk, to da, to dacie radę na wszystko. Co się stało z nim? Nawet nie strzeliłem. Dobra, nie wiem, co się stało. Cześć. Drugiego też luruję. Jestem na górce, mam przewagę. Co tu się stało? Taki strzał był, wymierzony. No jeszcze teraz. Ej no! Jakie cheaterstwo. To już w ogóle. Dziękuję. No mięso, dobra, niech będzie. Trafię? Wow, jak trafiłem. No słuchajcie, z bliska nie trafiam, a stąd tak. Nie wiem, co to było. Ale łuk jest bardzo trudny. Trudniejszy niż w Terrarii, słuchajcie. Jeszcze energię tą zżera w ogóle. Zbroja też może zwiększyć energię.
Zorientowałem się. Ej, no skórę bym chciał. Mały jest drop na skórę dość, ale zdarza się. Dobra, tu jest woda. Czyli tutaj już dostanę poisona, jak stanę tak bardziej na rogu. Ciebie bym chciał. Pięknie. Dobrze. Zrobiłem to idealnie. Jeszcze byłem, pamiętam. Dobra, tu jest w ogóle żelazo. Żeby tamten się nie spulował na górze. To byłoby świetnie. Zobacz moje żelazo. Dziękuję, no, robi się głodny. Chodź. Wiem, że jesteś agresywny. Mogę robić tak zawsze. Patrzcie. A! Nie ten przycisk. Cześć. O! Poleciał. Chodź tu. Ty mendo. O, ciebie trafiłem. A zresztą też jesteś agresywny. Tak samo by się skończyło. Kliknąłem poza grę. Ale żem trafił. Ale tak skóra. Ej, nie! O, dostał. Tu jest poison. Tu jest woda na dole, tu. Tu jest woda. No kurde, no. Cześć. No jen. Cześć. O. No i to. To jest to. O, ładnie. Tu już nie byłem. Definitywnie. Lubię tak rudy kopać, tak wiecie. Od razu, że kopię kilka. Też to chyba zmarnowałem właśnie trochę czasu. A czy, czy ja wiem. Dobra, ile jest jedenaście minut? A to bardzo mało będzie ważyć, słuchajcie. To jest bitrate tysiąc pięćset tylko. Więc jakbym miał dwa mega upload, to bym mógł z taką, taką jakością już streamować. W sumie nie teo-, chciałem powiedzieć teoretycznie, ale chyba w sumie tak jest. Jak patrzę na bitrate na O B S streamie, to on nawet tam nie skacze do tych tysiąc pięćset. Pra-, prawie w ogóle. No teraz skacze akurat jak chodzę. Co to się stało? Co to jest za strefa? O, jest nie ta kościana, co? Lawa tu jest. Co za piasek? Aż. Słuchajcie, wulkan? O ty w mordę. Wulkan chyba. Ale patrzcie ile żelaza, ale to się długo kopie. Yy, słuchajcie, nie znam tego. A tu potworków innych nie ma chyba. Jest jakiś domek, dobra. A, teraz są silniejsi, no tak, bo jest noc. Co to się dzieje? A Jezu, te z góry strzelają. Zbiorę sobie to żelazo kiedyś. Cześć, no chodź. A, ty już ma to. Ciemno się robi. A ja nie mam miecza jednoręcznego, żeby trzymać jeszcze łuk. Niestety. Znaczy, latarkę, jaki łuk.
Tu będzie jakiś koleś. Może jakiś sklepikarz, bardzo bym się cieszył. Gdzieś poszedł pewnie, albo zginął już. Co jest? Flara? O, bardzo fajnie, diament. Włócznia, nie lubię włóczni, trochę pikselów i, i seedy. Weźmiemy sobie skrzyneczkę. Siekierą. Przypominam, że się rzeczy niszczy siekierą. Cześć. A, wam bije dość. Co to? Krwią. Vomit, tak? Blood vomit? I blood vomit, tak. Bardzo taktycznie. Ale jestem dobry. Nie no. Karneku. Ale tam żelazo było sporo, naprawdę. Ciekawa seria, wiecie. Nie wiem, czy chcecie z tego materiału, to będzie chyba nawet godzinny wyjdzie. Tak sądzę, ja sobie tak pogrywam przez cały czas. O, nie ma już tego potworka. Słuchajcie, tutaj nie widzę teraz rud za bardzo. Ale to jest definitywnie jakiś wulkan. Yy. Nie wiem, czy coś jest pod ziemią, wiecie. W ogóle... Mil... Spaliłem się. Dobra, trudno. Tak miałem cofać się, bo chciałem ledery sobie zrobić. Oho. O jest, zbuduj się. On tak, to chwilę trwa. Dobrze, nie aż tak długo. Dość fajna animacja. Dobra. Okej. No spodnie mogę, ale ja bym chciał chesta już. piętnaście, no. Coś jeszcze zebrałem? A, tamto zebrałem, te, te rudy. Dobra. Się pali. Co to jest? Meteor? Czy chyba ten? Chyba wulkan jakiś tam. Nie znam. Słuchajcie, w ogóle. Dawno nie grałem. Update'ów było tyle, że koniec świata. Tego pamiętam, że na, na stówę nie było. Co tu jeszcze zostało? Nie, tam trochę tego. Co z tego żelaza mogę? O, mogę coś jednoręcznego zrobić, co bardzo bym chciał. Ale D P S jakiś. Hunting knife. Wiecie, to by mi uratowało życie. Ta. Bo jak zabijam tym nożem, to wylatuje z ta. Skóra może wylecieć też. O, naprawili już, patrzcie. To jest, <laughs> to jest nóż. To jest nóż. Dobra. Tak, zrobili już to. Że można teraz machać w którymś chce kierunku. Fajnie, zaraz zobaczymy, jak to się sprawuje. A mogę wszystko w ekwipunku trzymać na razie. No i latarka w drugim. Aha, to sobie łuk weźmiemy. No tu jest ta siekiera. Łuk sobie bliżej. Okej. Ale pewnie już jest dzień, co? Tak. Ale latarkę będziemy trzymać. Zaraz zobaczymy, jak tym się bije. Jak to jest do polowań, to ja... To, to, to ja nie wiem, słuchajcie. Chodź.
Ale to ma damage, ty, słuchajcie. Wlatuje? Tak, wlatują. Tak, to jest do polowania, normalny. Super leather. piętnaście muszę mieć, jeszcze dwa. Może nie będę musiał dużo przechodzić. O, o właśnie, to jest jeden z błędów tej gry. Ale to ma zasięg beznadziejny, że się ścinają potwory czasami. Łuk jest pod trójeczką. Okej, teraz pod X będę miał taką szybką zmianę na łuk. Cześć. No cześć, no przywitaj się. Dobrze. Cześć, no chodź. Ale ty jesteś słaby. Cześć. Nie ma żadnego specjalnego... Masz. Bronią ręczną atakuje latająca, co tam? Znów mit. Ile tego mięsa mam? Tutaj gdzieś miałem na pasku, nie? Nie, gdzie jest mięso? Jestem ślepy, tu jest trzydzieści dwa. O matko bosko. Nie widzieliście, to się zapauzujcie, zapauzujcie, bo tak szybko jakoś to zrobiłem. Ej no, ale... No dobra, pójdziemy w prawo znowu. Nie no, muszę zebrać na tą zbroję. No widzieliście to... Taki damage w nocy... No cześć, no wiem, że lagi. Ścięło go. O, o nie! O, jakoś tak spadłem śmiesznie. Skill w platformówkach wciąż istnieje. Cześć. O kurde, no jak? Szósteczka. Te bandaże muszę sobie bliżej zrobić. O, nie trafiłem go. O Jezu. Dobra. O, dobrze. Jeszcze jeden. Ale nie chcę dużo przejść, słuchajcie, bo chcę już tą zbrojkę sobie zrobić. O, ale mnie dziabnął. Może jakiś potworek tu pod ziemią, co? Kurde. O, coś się na górze zrespiło. Dobrze. Kurde, bliżej bandaże zaraz. Kończą mi się. O, szkoda. Kurde. Dawaj. W tobie jest nadzieja. Na trzy strzały cię ściągam. Na dwa nawet. No nie, no ty będą. Oj, poisony. Tu jest woda. Kurde. W lewo pójdziemy. Coś się musiało zrespić, ale śmiesznie się idzie teraz w lewo, tak wiecie, że zawsze się szło w prawo. Tak nie swoje, zawsze się tak cofałem po prostu do bazy. No gdzieś tu. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Wiem, że to nudne, ale taki gameplay. Taka sytuacja. Szkoda, że nie ma jednoręcznych kilofów, takich kilofów małych, wiecie. Wolniej kopią, ale można w jednej ręce trzymać. Albo jakiś wierteł, o, takich jednoręcznych. No to wtedy mogłyby być jednoręczne. Takie wiecie, wiertełka. O, ty szmato.
Dlaczego mi dropicie mięso? Dawaj. Twój brat wydropił... O tyż... Szujo, żeby nie prze... O nie no. Tak tracę życie. Powiedzmy. Nie. Nie pytam, jak on mnie nie tra... Teraz mnie trafił dopiero. Ja nie wierzę w tą grę. Żeż ty... Drop! Czego mięso? Ja nie chcę mięsa. No jeden tylko, nie? czternaście mam, no przecież, że jeden. Tutaj coś... O jeny, poison. Wiem, że powinienem załatać tę wodę, ale to wynika z... Z tego, że mi się nie chce. Będę pewnie za każdym razem w nie wchodził. Cześć. No. Ment. Jakie to smutne jest, przecież powinno już dawno wydropić. Ale ten wulkan czy meteoryt mnie zaskoczył. Chyba wulkan, będę to nazywał wulkanem, bo nie chcę, wiecie. No dobra, poison, to walić. Jest. Zaraz mi poison zejdzie. Dobrze. Jest, chest. On nam życie zwiększy. Więcej obrony daje? O, ta w ogóle nie daje. Super. Gdzie ten chest? Tu jest. No i pięknie. To zwiększa coś jeszcze? Tylko tą obronę, dobra. Nie wiem, czy nie można tutaj, wiecie, zrobić tak. O, home. Nie mam home'a nawet. Że jest za ciepło. Chyba nie. Ale jedno bym się dowiedział. Bardzo bym chciał. Materiał.
Hey, what's going
O, sorry, za głośno. Ty, wy mnie nie zatkujecie, co? Dziękuję. E, how to set home at planet. A planet. Set a home planet. No to wiem. Co, łóżko? Ale koleś wyrąbane zbroje ma. Też bym to chciał mieć. Nie wiem, muszę maksować troszkę tą grę. Terraria tak cisnąłem. Dobra, ciśniemy w prawo już. Nie będę ich zabijał. Nie chce mi się.
Mogłem zobaczyć, ile jest na spodnie skóry, to bym szybko zebrał, wiecie. Ewentualnie później. Tak to nie wiem, chyba dziesięć. Chyba dziesięć, wiecie? Albo pięć nawet. pięć chyba. Na czapkę było dziesięć. Tak czy siak napieprzam. Dobra, te małpy to tam walić. Nie mam żadnego skilla, tak to bym się daszował przez cały czas. Chociaż to on. Po... To by mi nic nie dało, słuchajcie, bo dziś... Jaki dziś? Kiedyś tam był update, który spowodował, że wszystko zżera energię, kurde. Pytam, że pistolety zawsze zżerały energię, teraz wszystko zżera energię. Dobrze, skakanie nie zżera energii. Szczególnie w tej klasie, to jest przecież robot. Pewnie znów nas zastanie noc, nie wiem, to jest skryptowany chyba jakoś tak lekko. Cześć. Oj, musiałeś. Myślałem, że skoczysz. Słaby jesteś. Ty mi nic nie uderzył w sumie, no już armorek lepszy. Niestety wciąż... To jest kwiatek, co? Jakiś śmieszny. Kwiatka kilofem bić pół godziny, to jest bez sensu. Ale was tu dużo. Dlaczego akurat teraz? Chodź. Profilaktycznie. Wiem, że mógłbym mnie zabijać normalną broń, by piksele wylatywały. Mi się to bardziej opłacało, ale wciąż ta skóra jest mi potrzebna. W jakimś tam stopniu. O, wyleciała właśnie skóra. Małpy. Tak myślałem, że wpadniesz. Dobrze wpadłeś. O, tu już jest ta strefa. Wiecie, zbiorę jeden klocek, żeby zobaczyć, jaki to jest klocek w ogóle. Oj, to będzie chwilę trwało. Ale jeżeli będzie wulkanu, to widzę srebro na dole, ale chyba warto. Nie warto, tak mało. Nie chce mi się. To co by was zanudził, chociaż tak tym was zanudzam. Magma Rock. Czyli to jest ten. Wulkan. Myślałem, że jakiś ten. Też w sumie mogłem się domyślić po tym tym. Po tym pyle. Ash, ash to jest, to jest pył. Po angielsku ash, tak? To jest zwykły kamień. To jest kamień w ogóle ten taki, wiecie. Który jest nisko pod ziemią dość. A ten ash to pewnie jest... Ja, ja myślałem, że to jest taki, wiecie, że się będzie przesuwać. A ty jesteś przyjazny. Też w ogóle śmieszne takie magmowe drzewo. Morze. Na zimowej planecie są takie fajne. W ogóle nie wiem, czy grawitacja działa w tej grze. Wiecie, że planety mają różną grawitację. Tego też nie mam pojęcia. Tu wpadłem chyba, co? Tak mi się wydaje.
Teraz nie mogę spłonąć. Dobra, dobra. Chodź tu. Ciekawe, czy odporność na zimno i ciepło. Czy takie słoneczko. Patrzcie, na złość mi teraz wylatuje tyle tych. To mnie atakuje, co? Szybko tam. Nie no, chodźcie no. Leder. Kurde, teraz tyle lederów. Dive. To też leder wyleciał? Chyba tak. O Boże, ja tego kopać nie mogę, przecież to się będzie kopać milion godzin. Patrzcie, no mędy. Jak ja nienawidzę tych potworków. No to już w ogóle było jakieś śmieszne. Dobra, wpadnijcie do tej lawy, co? Dziękuję. Ale żem go załatwił. Nie ma mowy. Nawet tam nie wskakuję po to. Dobra, czuję, że tutaj noc się robi. Kurwa. Nie ma tu lawy? Nie ma tu lawy. Pizda. Ja! Wpadnij rzecz do lawy, któryś. Przepraszam za taką bluzgę lekką. Ale jak tak poszło. Samo. Otóż. No nie. Latark... Nie no, latarką cię zabiję. Latarką cię zabiję. Nie działa. Nie, womicie. Czego mówię? Nie żygi. Ale mało mi coś zadaje. O Jezu, dobra, nie. Może mnie tak słabo trafi po prostu. Łuk i to. Dobra. Swój czy wróg? No nie. Ale masz życia dużo. Co to ma być? Zatrzymał się. Szarż pewnie jakiś. Słuchajcie, jest ta. Jest dobra rzecz. Mianowicie... Ożywić go możesz, co? Jak to się stało? Stary. No jak to? To żem zrobił. Zniszczyłem ci to. Wybacz. Sorry. Mogę cię zabić, czy co?
Aha! Coś się z nim stało śmiesznego. Kopać to mogę w ogóle. Przecież to obrzydliwe. Nie no. Bez sensu. O, wentylację nawet ma. Patrzcie no, wszystko mają. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle obejrzy do końca. No to już jest normalny teren. Postaram się dojść na drugą stronę planety. Chyba na lodową zmienić. Trochę pogram. No znowu wróg, ale oni szybcy są. Skurczysyny. Ile damage'a jeszcze biją? Złapał mnie właśnie. Tak chwilę się spowolniłem. Powolniłem. To mnie złapał. Jezu. Chodź. Jeden. Matko boska. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Brakuje jakiejś tarczy. Dobra. Czuję dobre miejsce. Ta. Jaki on ma skok w ogóle? Jeszcze jeden. Utknął? Zaraz się odklinuję i zginę. Co dawać? Co to się stało? Jak ja mam mało życia, słuchajcie, na strzała mogę nawet paść. Potki mi się kończą. trzydzieści jeden mi uderzył. Jak dużo. Co tu jest? Tu nic nie ma. Dobra, jakiś budynek. No taki bez sensu. Nie lubię takich budynków. Słuchajcie, powinien być jakiś dungeon. Zawsze się powinien być jeden dungeon na takiej pierwszej planecie losowej. Tak wiecie, żeby... Żeby zachęcić gracza, żeby od razu ją eksplorował. Cześć. Przyjazny? Chyba tak. Coś tu jest. Lawa! Jak to lawa? O! Czy wy to widzicie? Patrzcie, ile mam życia. Nie. To zły. Fuck this shit. Ginę. Cześć. Ścięło grę! Zginąłem. Lawa tam znowu była. I znowu był teren ten wulkaniczny. Co to ma być? Czyli w lewo jak pójdę też będzie teren wulkaniczny. Ciekawe. Znów ta głupia animacja. trzydzieści minut. No dobra, to drugi part teraz będzie. See ya, do drugiego partu.